Cześć YouTube, jest wcześnie, bardzo wcześnie. Idziemy do siłowni i będziemy trenować Angamardanę albo coś, co będzie przypominać Angamardanę. W rzeczywistości chcę sprawdzić, co po dziesięciu dniach i kilku treningach, co, co się zmieniło, co się polepszyło, a może się coś pogorszyło, bo mnie coś łupie tutaj, wiecie. Nie wiem, czy mnie widać, czy mnie słychać, czy mnie widać, czy mnie słychać. Słuchaj, jeśli pijesz wodę gdziekolwiek podczas ćwiczeń, nie może to być woda w szkle. Nie może, musisz olać. Niech to będzie jakaś butelka. Oczywiście sto procent recyklingu dzisiaj są takie. Wszystko dlatego, że bardzo łatwo ubić jedynkę, no, przeciąć wargę. Nie, nie robimy tego po prostu, trudno. Co ja już tutaj umiem robić? No to już pokazywałam butterfly'a. Włączam zegareczek. Butterfly'a. Skupiamy się. Pierwsze ćwiczenie. Butterfly. Drugie ćwiczenie. To powinno się dotknąć kolanem głowy, ale ja, ja nie dotykam jeszcze. I teraz skłon, tak? Staram się dotknąć. Staram się dotknąć. Teraz składam sobie rączkę, nieco często składają sobie te rączki. Też sobie głowa do kolan. Głowa do kolan. Też widzę, że w tych ćwiczeniach jest dużo takich pogłębiań.
Czyli idziesz sobie i schodzisz jeszcze niżej. Na przykład o, ręce za głowę, nie wiem, czy tutaj widać. I sobie tutaj, o, ręce tak. Źle to zrobiłam, widzisz? Tak. Tak, tak. Teraz są te trudne rzeczy z pogłębianiem. Rozumiecie? Wszystko, co jest pogłębianiem. I to są też te ćwiczenia pogłębiające, czyli tak, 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 tak. No nie ma mowy, żebym tutaj dotknęła tej powierzchni. Zobaczcie z boku, jak to jest. Ile mi jeszcze brakuje. Widzisz to? Widzisz to? To jest trudniejsze, bo musisz tułowiem, brzuchem pociągnąć. Tak, tak. Nie, nie widzę jakiegoś postępu w ciągu tych dwóch tygodni. Następna rzecz, y, która y, jest dosyć trudna, to jest zachowanie tej równowagi i robisz to wszystko do tej nogi. Również skłony do nogi. I klasyka to. Tak. Tak. Mięśnie brzucha zawsze bardziej pracują, jak ręce są złożone z tyłu. Do prawej, tak. Wyciągasz i tutaj znowu czujesz, jak pracują mięśnie brzucha bardzo mocno, intensywnie. Przy wyciąganiu, prawda? Przy, o wiele łatwiej, bo nie masz tego zamachu, prawda? Tak jest o wiele łatwiej. Tak. I on jeszcze tu robi, wiecie co? Założenie za rękę. Zrobimy to ta ręka. Do prawej nogi ta ręka. A do lewej nogi ta ręka. I tutaj mam zawsze problem, prawda? Z tą ręką. Tutaj nie wiem, jak to, dlaczego tak mam taki problem z tą ręką. I też mi się gorzej do tej nogi robi. Tak. Czyli zakładamy sobie tak. I znowu do prawej nogi. Tak.
Tak? Można jeszcze robić, widziałam, że tak robią, prawda? Czyli składają ręce do, jak do modlitwy, tylko z tyłu. Oj! <laughs> Nie, nie należy tracić równowagi, nie grzmotnąć w tym czasie głową, bo już nie masz ręki, ręki nie zdążysz wyciągnąć zza pleców. Tak. Ja może teraz obniżę, bo będziemy teraz dużo robili z pozycji niskiej, więc sobie kucamy. Ja nie wiem, czy... Ja nie mogę go podglądać, czy on ma, czy on jest, stoi na pięcie, czy na palcach. Ja to robię y, stojąc na całej stopie, bo mi jest łatwiej, ale być może to jest źle. Być może to trzeba robić na, stojąc na palcach. Nie wiem. Ja to <laughs> robię tak, bo mi jest łatwiej. No wiecie, tu nie chodzi o to, żeby dokładnie ćwiczyć to i przeżywać też ten, ten, ten taką duchowe wejście w, w jogę. Nie zawsze o to chodzi, niekoniecznie musi o to chodzić. Ważne, żeby to ciało ue-, uelastycznić. To jest taka, takie moje podstawowe założenie. Ja cudownie medytuję aktywnie w bieganiu i to jest dla mnie taka, to nie o to chodzi, że ja mówię, że to jest lepsze czy gorsze. Ja tylko po prostu, no wiecie, ale uważam, że elastyczność tego ciała, najlepszy dowód, że biegać mogę godzinami, a tutaj jednak okazuje się, że nie jestem tak sprawna, jakby się wydawać mogło. No fakt, że nigdy wcześniej <laughs> nie robiłam takich rzeczy, jest jakiś usprawiedliwiający, no ale zakładam, że nie usprawiedliwiamy się, nie? Nie usprawiedliwiamy się, bo nie ma po co. Po prostu wchodzimy w proces czynności i sobie jesteśmy w tym i próbujemy, co można zrobić. Kuc. Kucamy. Wstawiamy nogę do przodu. Nie, wystawiamy nogę do przodu. Tak, drugą nóżkę do przodu. Teraz nóżkę w bok. Drugą nóżkę w bok. I to jest fajne ćwiczenie, które jest bardzo dla mnie trudne. Masz nóżkę tak. I w momencie, kiedy tak zrobić, to nie jest trudne. Tak, nie jest trudne. Ale już z tą ręką i wesprzeć się tutaj na tej ręce, nogą wyciągnąć, jest dla mnie dużo trudniejsze, dużo. Właściwie nie wiem, czy go robię dobrze. Podejrzewam, że trzeba nad tym sporo popracować. No więc jesteś w tej pozycji i wyciągasz sobie nogę w bok, tak? No i tutaj wykonujesz to ćwiczenie, prawda?
Głowa idzie do nogi. To sobie wykonujesz to ćwiczenie. Po czym kładziesz tę rękę za. No ale robię. I znowu chodzi o tą postawę. Trzeba to zrozumieć. To jest bardzo proste ćwiczenie, jak się go zrozumie. No i znowu teraz wstaję, prawda? To jest łatwe z dwoma rękami. Stosunkowo łatwe. No a z jedną ręką za plecami dla mnie jest bardzo trudne. I wiem, że zmieniam pozycję jakoś. No dobrze. Teraz kładziemy się na plecykach, tak? Jest. I słuchajcie, i to jest ćwiczenie, które, słuchajcie, to jest proste ćwiczenie, ręce za głowę i tutaj sobie tak, kładziemy się tak. Staramy się nie odrywać rąk. To ćwiczenie też bardzo boli. To tutaj nogę, a w ogóle to ręce za głową, sorry. Ręce za głową. Nie. Więc tutaj rzeczywiście odczuwam już skutki. To dwa tygodnie tego ćwiczenia i po prostu uważam, że no troszeczkę inaczej się czuję. Najgorzej jest z tymi, wiecie, tymi wyskokami, no. Tym. Tak. Tak. Z tym jest najgorzej, bo uczono mnie, żeby nie przeginać kręgosłupa tak w drugą stronę, no i, i po prostu mam taką pewną obawę, prawda? I jeszcze jest trudne ćwiczenie dla mnie. Trudne ćwiczenie, wiecie co? Do takiego tutaj przejęcia. I w ogóle sobie ćwiczmy na tapczanie rano, prawda, przed tym kręgosłupem. To są te ćwiczenia rano na łóżku. Od razu budzisz się, no oczywiście nie tak na chama, tylko powolutku sobie już tutaj rozciągasz. No i najprzyjemniejszy moment, prawda, kiedy jesteś już tak. O, mniej więcej obeckane wszystkie te ćwiczenia. Po treningu wspaniałym, cudownym zaczynamy dzień. Czwarta szklanka za chwileczkę wejdzie. Te wszystkie rytualne czynności, które robisz, to właśnie teraz. Ten poranek jest dla ciebie. To jest bardzo ważne. To jest ważne, żeby po prostu Robić ten przepływ energetyczny cały czas, nie odrzucać siebie w żadnym fragmencie, dokładać. Ja o tym już od dawna mówiłam, prawda? To jest, to, to są rzeczy podstawowe, to jest ten twój core. Nie wrzeszcz, nie obwiniaj nikogo, skup się na sobie i dokonuj cudownych y, y, przeobrażeń przy pomocy dokładania nowej siebie do tej, której jesteś, Bridget. Nowa Bridget też będzie doskonała, ta była doskonała i ta będzie też doskonała, po prostu. I wtedy zaczniesz traktować życie jak taką grę, na prawdziwą grę, bo to jest gra, to jest twoja gra. I sobie zaczniesz tworzyć nową rzeczywistość, bardziej zadowalającą. I, i nie bądź taka wystraszona, taka maleńka. Jesteś gwiazdą, jesteś tutaj gwiazdą, jesteś najlepszą formą, jaka się tutaj mogła objawić nam. I, i jestem ci wdzięczna, że jesteś teraz i że, że mogę do ciebie mówić. I czuję wielką więź. I po prostu zrób to, zróbże to, dziewczyno. Wszystko jest, nie ma żadnych ograniczeń. Wszelkie ograniczenia są w tobie. Ty sobie je... Ja wiem, że za coś takiego znowu masz ochotę mnie szczelić w pysk. Ja to rozumiem, rozumiesz? Rozumiem, co ty teraz czujesz. Wiem, że ty nie wierzysz w siebie, ale uwierz, uwierz w takim razie, że trzeba nad tym pracować. Nad tym, co ty o sobie myślisz. Bo to, co ty o sobie myślisz, wywołuje emocje, a te emocje tworzą twoją rzeczywistość. I nie ma od tego innego. I tak to będziesz robić i tak, rozumiesz? I tak to robisz i tak. Czy się na to godzisz, czy nie. Tak się wszystko materializuje. I nie będę się teraz odwoływać do fizyki kwantowej, która coraz bardziej ze zdziwieniem potwierdza to wszystko, co ludzie mówili, którzy się zagłębiali tylko na poziomie tak zwanej relacji z duszą, prawda, z, od, z otwieraniem się na, ten, na, ten, na te wszystkie prawdy absolutne poprzez pracę ze swoimi przepływami, ze swoimi centrami energetycznymi. Są mistrzowie, ale też nie, nie po to się tutaj zalogowałaś, żeby cały czas żyć w jakiejś eterze, żeby się odrywać od życia. Twoje życie tutaj jest ważne, wszystko co robisz. Wszystko, każdy moment jest równie ważny. Nie deprecjonuj jednych emocji i nie licz tylko na te, na te wzniosłe. Cały czas tutaj do tego dążymy. Oczywiście bardzo fajnie, kiedy się one pojawiają, kiedy nagle znika strach i pojawia się tylko miłość i nagle patrzysz do lustra, ty jesteś Jezus. Cudownie, wspaniale, ale nie po to tutaj jesteś, żeby Się dołować, że nie jesteś jeszcze Jezusem. O, tak sobie to powiedzmy. Żeby się dołować, że ty masz ochotę skorzystać z wspaniałego oferty wszechświata. Przecież te produkty, to wszystko tworzą ludzie, to wszystko tworzymy my dla ciebie i ty tworzysz dla ludzi. Przedmioty, wartości niematerialne, ale przedmiot też jest wartością niematerialną, rozumiesz? Bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent każdego przedmiotu jest energią, jest falą. Po prostu zacznij od tego momentu uważnie się przyglądać swoim myślom i godzić się na to. No znowu pomyślałam tak, no znowu pomyślałam, no znowu zrobiłam escape tylko z tego powodu, że byłam na przykład zazdrosna, albo tylko z tego powodu, że czuję się mniejsza, jeszcze mniejsza, jak widzę kogoś, komu się coś udaje. To nawet nie jest zazdrość, to jest już takie na granicy przerażenia, rozpaczy, że mam tak mało czasu, bo już się starzeję i tak dalej, że mój czas minął. No powiem Ci, że to jest tylko kwestia natury, że takie ważne jest podrywanie chłopaków i te wszystkie rzeczy. To wszystko ma, to jest jak natura, rozumiesz? Natura, ego chce, żebyś była bezpieczna do tego czasu, żebyś mogła się rozmnożyć, prawda? Czyli to jest takie, a to jest atawizm. Więc ty musisz być w młodości bardzo zainteresowana chłopakami, chłopacy muszą być zainteresowani dziewczętami i tak dalej. Tym to zagarnia ogromną część naszego czasu, prawda? Myślimy o tym, jak się przypodobać, a potem nagle, już w tym młodym wieku pojawia się kreacja. Nagle rozumiesz, że fajne jest to, że fajny jest seks, fajne jest przytulanie, fajne jest to wszystko, fajne jest gonienie za chłopakami randki, ale fajne jest też to, co ja tworzę, kim ja jestem, rozumiesz? I z tego, kim ty jesteś, im dłużej to robisz, im bardziej radośnie budujesz siebie, tym więcej będziesz mogła czerpać później. Zwróć uwagę, że ludzie chorzy na schizofrenię ludzie widzą wszędzie zło. Ludzie widzą wszędzie zło. Jest o wiele więcej tych, tego, tych ludzi w takich smutkach, w depresji, w lękach. Widzą wszędzie zło. No bo takie jest ego. I ty musisz się, no, ty musisz po prostu to zauważyć i powiedzieć, słuchaj, nie przesadzaj. Nie przesadzaj, nic takiego się już nie wydarzy. Ja mogę się w ogóle nie chcieć rozmnożyć. Daj mi święty spokój. No. I ogranicz tele, telewizor. Naprawdę, naprawdę. Telewizor to jest przesyp. Przesyp to jest, to jest wykładnik biedy. Źle, zło. Spot reklamowy. Wiem, że na to czekaliście. Kolagen.
Bez tego kolagenu nie mogłabym zrobić tego wszystkiego, co zaraz zrobię, zobaczycie. Potrafię kucnąć. O, o, wcześniej prawdopodobnie by się to nie odbyło. A wcześniej w ogóle nie robiłam nigdy kolagenowego butterfly'a. I widzisz, i tak sobie butterflyuję. O, u, naprawdę jest to super kolagen, się super się rozpuszcza. Naprawdę, naprawdę opatentowana formuła. Kolagen typu... O, o, przepraszam, to się wytnie.